Łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa, miłość Boga Ojca, społeczność Ducha Świętego, te niech będą z nami wszystkimi odtąd aż na wieki wieków. Amen. Święto Wniebowstąpienia Pańskiego. Wsłuchajmy się w Boże Słowo, które Kościół daje nam do rozważania. To słowo czytam z listu do Efezjan, z pierwszego rozdziału, w wierszach od 20 po 23. I posadził go po swojej prawicy w niebiosach, ponad wszelką zwierzchnością, władzą, mocą i panowaniem, ponad wszelkim imieniem wzywanym nie tylko w obecnym świecie, ale i w przyszłym. Wszystko też poddał pod jego stopy, a jego ustanowił nade wszystko głową Kościoła, który jest jego ciałem, pełnią tego, który wszystko doskonale wypełnia. Panie Boże, chcemy prosić, abyś raczył pobłogosławić słuchanie Twojego świętego słowa. Mów do nas, bo Twoje słowo jest odwieczną prawdą. Amen. Mogłoby się wydawać, że dziwne święto dzisiaj obchodzimy. Tak jak mówiłem na wstępie, nie jest ono w Polsce naznaczone czerwonym kolorem, a więc nie jest to dzień wolny od pracy. Patrząc na frekwencję uczestników naszego dzisiejszego nabożeństwa, czy też spoglądając na relację internetową, też nie cieszy się to nabożeństwo i to święto jakimś wielkim powodzeniem. I pewnie gdybyśmy teraz wyszli z naszego kościoła, stanęli na rogu Piotrkowskiej i Czerwonej, czy Piotrkowskiej i Milionowej i zapytali przechodniów, osoby przejeżdżające, wysiadające z tramwaju, co dzisiaj jest za dzień, co dzisiaj jest za święto, to pewnie mało kto by wiedział, jeżeli w ogóle by jakaś odpowiedź związana ze świętem Wniebowstąpienia Pańskiego padła. Pędzimy, dokąd się śpieszymy i gdzieś nam też umyka istota tego, że Chrystus, który się narodził, Chrystus, który umarł i zmartwychwstał, został również wzięty do nieba.
A 10 dni później zostaje posłany Duch Święty na świat, który jest zaczątkiem Kościoła. Dzisiaj właśnie obchodzimy święto Wniebowstąpienia Pańskiego i sama ta nazwa Wniebowstąpienie, w niebo wstąpienie już pokazuje, w jakiś sposób nakierunkowuje nas, nasze zmysły, nasze oczekiwania. W jakiś sposób też być może dzisiaj, może nieliczni, ale jednak chcielibyśmy w niebo spojrzeć, zobaczyć coś wyjątkowego, coś, co jest elementem naszej wiary, bo przecież w wyznaniach wiary, które zmawiamy w Kościele, też o wniebowstąpieniu przecież mówimy. Ale mamy tutaj pewien problem, by ze świętem w niebo wstąpienia się zmierzyć. Bo jest pewien rozdźwięk pomiędzy tym, co znamy, tym, co widzimy, spoglądając w niebo, a miejscem szczególnej Bożej obecności. Być może, jeżeli jesteście uważnymi słuchaczami tekstów, które w poszczególne niedziele wygłaszamy, to pamiętacie, że jedną z niedziel po Wielkanocy rozważaliśmy tekst, który mówił o trzecim spotkaniu Jezusa ze swoimi uczniami. To spotkanie miało miejsce nad Jeziorem Galilejskim. Ja, rozważając ten fragment Ewangelii, wskazywałem na pewne symbole, a w tamtej Ewangelii tych symboli było bardzo dużo, które musimy z tekstu wyciągnąć, by zrozumieć głębię przesłania tego, co ewangelista nam powiedział. To trzecie spotkanie z Jezusem miało miejsce w takich dramatycznych okolicznościach. Uczniowie po Wielkim Piątku powrócili do łowienia ryb, do tego, czym się wcześniej zajmowali. Wypłynęli, całą noc łowili, nic nie złowili. Przychodzi Jezus zmartwychwstały, mówi: zarzućcie jeszcze raz sieci i uczniowie łowią 123 ryby. To był ten pierwszy symbol. 123 ryby. Tak wierzono, tak wtedy policzono, że 123 gatunki ryb żyją w Jeziorze Galilejskim. A więc to była wskazówka dla uczniów Jezusa, że nie jesteście powołani tylko, by głosić Ewangelię przedstawicielom jednego narodu, Nie jesteście posłani do jednego kręgu kulturowego, ale ta liczba ryb wskazywała, że są posłani do wszystkich, że mają stać się rybakami ludzi wszystkich na całym świecie, że są posłani do każdego narodu, do każdego człowieka. To był jeden symbol. Drugi symbol jest związany z nazwą. Oczywiście mówimy Jezioro Galilejskie, bo faktycznie to jest zbiornik słodkowodny, ale często też zamiennie mówi się Morze Galilejskie. A morze dla tamtych ludzi było też bardzo symbolicznym miejscem, związanym ze strachem, z lękiem, z demonami. Znajdowało się blisko Szeolu, a więc też w jakiś sposób morze symbolizowało śmierć, to, czego ludzie najbardziej się boją. I kiedy Szymon Piotr zobaczył Jezusa, wskoczył do tego morza. Kolejny symbol, mierzy się bezpośrednio ze swoim lękiem, ze swoim strachem. Widząc zmartwychwstałego Chrystusa, może wskoczyć w tą otchłań, która przecież go przerażała, paraliżowała. Ale widząc Chrystusa wie, że musi dotknąć własnej śmierci, by zmartwychwstać do życia i do nowych działań. A więc widzimy u ludzi współczesnych Jezusowi, żyjących 2000 lat temu, że na jednym biegunie jest morze, siedlisko strachu, lęku, tego wszystkiego, co nas przerasta, co nas paraliżuje. No ale skoro jest jeden biegun, to musi być i drugi. I drugim biegunem jest niebo. Niebo. A więc to, z czym kojarzy się człowiekowi błogosławieństwo. No bo co na nas spływa z nieba? Ożywczy deszcz, który daje życie. Z nieba padają promienie słońca, które sprawiają, że też żyjemy. Nie ma życia bez wody i bez słońca. Oczywiście zdarza się, że z nieba pada grad, że przychodzi burza, jakaś wichura, która ma destrukcyjną moc. Wtedy ludzie sobie to wyobrażali, że właśnie to jest jakiś wyraz Bożego gniewu. Że Pan Bóg, posyłając te nadprzyrodzone zjawiska, chce coś człowiekowi bardzo ważnego powiedzieć. Moi drodzy, dla nas dzisiaj współczesnych właśnie musimy sobie w jakiś sposób przypomnieć i spróbować zrozumieć, jak rozumieli te dwa przeciwległe bieguny, morze i niebo, ludzie, do których przemawiał Jezus, którzy byli Jego naocznymi świadkami, bo my dzisiaj, 2000 lat później, mamy już zupełnie inne wyobrażenia.
Wiemy, że da się przepłynąć z jednego kontynentu na drugi kontynent. Można nurkować w morzach, w oceanach. Wiemy, chociaż dalej one są bardzo nieodkryte, to jednak znamy wszystkie stworzenia, czy prawie wszystkie stworzenia, które żyją pod wodą. To samo spoglądając w niebo. Nam dzisiaj niebo bardziej kojarzy się z tymi wszystkimi pręgami, które świadczą o przelatujących samolotach nad naszymi głowami. Dla nas dzisiaj niebo jest miejscem komunikacji bezpiecznej, szybkiej, w przemieszczaniu się z jednego miejsca do drugiego. Niebo, spoglądając w niebo, widzimy też wizjonerów, jak chociażby Elon Musk, miliarder, wizjoner, który zapowiada, że w wcale nieodległej przyszłości być może będzie możliwe, by człowiek zamieszkał na Marsie. A więc mamy zupełnie inną perspektywę. Być może dzisiaj dla wielu szczytem marzeń jest podróż na Zanzibar, ale być może za kilkadziesiąt lat szczytem marzeń będzie spędzenie urlopu właśnie na Marsie. I to wcale nie są jakieś odległe mrzonki. To jest rzeczywistością. Żyjemy w takim, a nie innym świecie, który penetruje te obszary, które dla wielu, wielu ludzi żyjących przed nami były czymś całkowicie zakrytym, nieodkrytym, tajemniczym, groźnym. A więc dzisiaj, kiedy mówimy o święcie Wniebowstąpienia Pańskiego, to musimy w jakiś sposób na to święto też spojrzeć z perspektywy ludzi, którzy żyli przed nami, którzy nam opisują, czy to w tym fragmencie Ewangelii, który był czytany, czy to jak to robi dzisiaj apostoł w tym liście do Efezjan. Bo faktycznie nasz świat jest inny niż świat ludzi żyjących w starożytności. I tak jak tamci ludzie, pytając, gdzie jest Bóg, siłą rzeczy spoglądali w niebo. Tak samo i my dzisiaj, pytając, gdzie jest Bóg, szukamy bardzo różnych odpowiedzi. To dzisiejsze święto też do szukania odpowiedzi na te pytania bardzo mocno nas zachęca. Apostoł w tym liście do Rzymian tak opisuje rzeczywistość, przed którą stawia nas Chrystus po wniebowstąpieniu.
Posadził go po swojej prawicy w niebiosach, ponad wszelką zwierzchnością, władzą, mocą i panowaniem, ponad wszelkim imieniem wzywanym nie tylko w obecnym świecie, ale i w przyszłym. Wszystko poddał pod jego stopy, a jego ustanowił nade wszystko głową Kościoła, który jest jego ciałem, pełnią tego, który wszystko doskonale wypełnia. Ten tekst dzisiaj właśnie rozważany w święto Wniebowstąpienia Pańskiego zachęca nas, byśmy szukając Boga, pytając, gdzie jest Bóg, nie tylko stali i spoglądali w niebo. Nie musimy stać tak bezradnie, spoglądając w niebo, jak to uczynili uczniowie. O tym czytamy też w Ewangelii, że właśnie dla nich to był kolejny szok, kiedy Jezus został zabrany sprzed ich oczu, że stali bezradnie i spoglądali w niebo. Ten tekst z dzisiejszego listu do Efezjan mówi nam, że Chrystus jest ponad nami. Ponad nami, a więc ponad naszymi ograniczeniami, ponad naszymi wyobrażeniami. To ponad nie oznacza jakiegoś fizycznego miejsca, które możemy palcem wskazać, które możemy w plastyczny sposób namalować, tak jak to robią często artyści, chociażby na naszym witrażu, na naszej rozecie przedstawiającej wniebowstąpienie Jezusa Chrystusa. Chrystus jest ponad tym wszystkim, co znamy, ponad naszymi wyobrażeniami, ponad tym, co możemy nazwać, zdefiniować, dotknąć. A więc ten dzisiejszy tekst i cała wymowa tego święta pokazuje, że Chrystus jest bardzo blisko z nas, że Chrystusa możemy spotkać wśród nas, że On jest obecny w życiu każdego z nas. Jesteśmy wezwani nie tylko do spotkania w niebie, do którego jako ludzie wiary podążamy, ale Chrystusa możemy i powinniśmy spotkać już tu i teraz, tu wśród nas, tu na ziemi, tu w naszym życiu. Bo wezwani jesteśmy do Jego naśladowania, które ma mieć miejsce już tu, w tej rzeczywistości, w tym naszym doświadczeniu tego, co przeżywamy, tego, co nas cieszy i tego, co jest dla nas trudne. Bo niebo, moi drodzy, to nie jest przestrzeń ponad chmurami, ale niebo to życie z Bogiem.
Niebo to życie z Bogiem, to Jego bliskość, to Jego prowadzenie w każdej okoliczności życia. I gdy tego doświadczasz w swoim życiu, to doświadczasz nieba. To żyjesz w niebie. Ten tekst bardzo pięknie nam to opisuje. Chrystus, który jest ponad wszelką zwierzchnością, władzą, mocą, panowaniem. Chrystus, który jest ponad wszelkim imieniem, które znamy, jest tym, który jest głową Kościoła. To na Chrystusie mamy się koncentrować. To On jest tym, który nie zna tych wszystkich ograniczeń, które nas jeszcze w tym życiu tak bardzo mocno trzymają tu w tej rzeczywistości, nie pozwalają nam się rozwinąć, nie pozwalają nam ogarnąć tego, kim jest Bóg i co On dla nas w Chrystusie uczynił. Ale to Chrystus jest głową Kościoła, który pokazuje nam, że On jest ponad naszym ograniczeniem, naszą niemocą, tym wszystkim, czego nie jesteśmy w stanie pojąć naszym rozumem. Ale On zachęca nas do wiary. On zachęca nas do tego, abyśmy niebo doświadczyli już tu, spotykając Boga, spotykając Chrystusa w drugim człowieku i żyjąc dla siebie każdego dnia. I oby to doświadczenie nieba było i naszym udziałem dzisiaj, w tej rzeczywistości, w której jesteśmy, bo spotykając Chrystusa, doświadczając Jego łaski, Jego motywacji do dobrego życia, do nadziei, doświadczamy już przedsmaku nieba, które jest przyobiecane każdemu, kto wierzy w Jego imię. Amen. Módlmy się. Panie Boże, dziękujemy Ci za to dzisiejsze święto. Święto, które często chcemy w bardzo plastyczny sposób sobie przedstawić, by w jakiś sposób taki właśnie, a nie inny przybliżyć się do tej tajemnicy, w jaki sposób Chrystus został zabrany spośród swoich uczniów. A Ty mówisz nam w tym słowie, że niebo jest tam, gdzie spotykamy Boga, gdzie żyjemy z Bogiem, gdzie doświadczamy Jego błogosławieństwa, Jego szczególnej bliskości. I dziękujemy Ci za to, że Historia zbawienia nie zakończyła się wraz z wniebowstąpieniem Chrystusa, ale Ty posłałeś tu na ten świat Ducha Świętego, tego, który nas powołuje, zgromadza, oświeca i w prawdziwej wierze utrzymuje. I daj, Panie, abyśmy pomimo naszych ograniczeń, pomimo naszej niemocy, chcieli i potrafili uwierzyć i zaufać, wiedząc, że naśladując Ciebie przybliżamy się do tego celu, do którego wszyscy podążamy. Błogosław, Panie, naszą wiarę, nasze poszukiwania, nasze modlitwy, nasze wczytywanie się w Twoje Słowo, abyśmy każdego dnia doświadczali Twojej bliskości, a poprzez nią byśmy mogli dotknąć nieba, które przygotowałeś dla każdego wierzącego. O to Cię prosimy w imieniu naszego Pana i Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Amen.